Hej, hej, witam ponownie
Mobility will make a nice change. Expect no thanks until I'm completely reconstructed.
w Alice Madness Returns.
No resting on laurels, chiffoniers, chaise lounges, Ming folding chairs, stools.
Nie wiem, kto do nas gada. Tam jest buteleczka. Nie wiem, kto to gada. Tu? Czemu to są ręce? Rozwalmy sobie to wszystko. I tu jest buteleczka. C. I nie lubię, jak czasem się zacinam na czymś. No okej, ale tu na razie nie chcę. Chcę zwiedzić, co tu jest. A, to samo wybuchnie? Ta, okej. I oj, oj, oj. Co tu? Ale tutaj jeszcze... Dobra, czyli trzeba tam. A więc one same wybuchają po jakimś czasie. Good to know. Więc muszę szybko pobiec na tamtą stronę. Aha, teraz nie wybuchnęła, mnie wiezie do góry. O co chodzi? Nie. Nie wiem, po co to zrobiłam. Więc... Czy w ten zegar ma... Nie. A tu co jest czerwone? Też się nie wydaje. Cranking up and pressing down. I słyszę świnię. Mniejsza o nią. Tu się wydaje, że mam skoczyć. Jest ta świnia? Jest.
Okej. Aż dziwne, że mi pieprzu nie brakuje. Czy ja... Gdzie to się... Tam się pojawiło. A ja mam tutaj. Nie spadnij. O nie, ja teraz jadę i nie zebrałam tamtej strzykawki. Myślałam, że jeszcze będę musiała się wrócić po coś. No i dupa. I nie mam strzykaweczki.
The dimensions of this desolate tract are unknown to all but the inhabitants.
O nie, chciałam mniejsze, ale tu nie ma przejazdu. O, nie spadnij. O, tam mi pokazuje, że mam iść. No w sumie. No to widać, że tam mam iść, bo tu już żadnej innej drogi nie ma. O, słychać głos myszy. A nie, to z tego. A ten znowu. Do pracy zagania.
Industry thrives on suffering, obsolescence, and ruination, Alice. It's made the East End into a privy. Consider simple farm life in Australia, perhaps.
Czy ja na to doskoczę, czy to jest tylko takie płaskie?
You might liquidate what remains of your inheritance.
Chyba tylko tak na płasko. A może? Nie wiem. Tam powinnam doskoczyć. Móc doskoczyć. Nie. Fuck. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, nie doskoczę. Czyli możliwe, że tutaj. A nie, jednak nie. Jednak to było płaskie. To... A, tu jest zegar. Nie widziałam go. No, o, i się to obniżyło. Zastanawia mnie, kim jest ten szczur i co robi, no bo w prawdziwej Alicji tam główna była ta zła królowa. Ale co ma szczur do tego? Nie mam pojęcia. O co chodzi, jaki tam ma motyw i tak dalej. Miło. Teraz tylko wiem, że mam te króliczki na czas, więc muszę się pospieszyć. O, coś mam w ręce. Zegarek. Czy co to jest? Nie wiem. Mam gdzieś jeszcze miejsce, aby postawić... Może tutaj będzie, na górze, ale nie wiem, czy doskoczę. Nie, nie doskoczę, nie doskoczę! O, a tu się mogę odbić. Czyli zaraz pewnie się wrócę. Pewnie tu jest tylko sekrecik, a nie miejsce, gdzie mam iść. Tak. Memory. Więc w takim razie pytanie. O! Nie, tu wciąż nie ma myszy. Coś się zlagowało. Boję się, że mi gierkę wywali. Zrobiło mi tak na starcie. Na starcie ledwo weszłam w grę. Oj.
Łatwo z nim. Czy ja mogę to jakoś zebrać? Nie. Trzeba to ładnie O, ładnie. To co teraz do góry gdzieś, a gdzie? Nie widzę gdzie konkretnie. Mam nadzieję, że głupio nie dednę. Zastanawia mnie ta mysz, jaki ma motyw, o chuj mu chodzi. Ząbki, ząbki, lubimy ząbki. O, dziecko. To ja dziecko załatwię stąd najlepiej. Albo i nie. Cholipka. Ej, czemu to się zamyka? Przecież ja wciąż na tym stoję. Przydałoby się... Oni to specjalnie zrobili, no. Tu. I hops. Muszę jak najszybciej tam doskoczyć. I będzie pewnie zaraz jakaś walka, bo długo nie było żadnej większej walki. <gasps> No i se wykrakałam. O nie! Nie dziecki! Nie dziecki! Głupie dziecki! Zginę przez was! O, przez przypadek zabiłam czajnik. O, jeszcze jest drugi czajnik, nie widziałam go.
Zaraz go porobię. Upadł. I oczko. Jest, wypadło. I wszystko stanęło. Chwila, bo ja się odsunę, bo ja się boję, że to znowu zaraz ruszy. Jednak nie. Let's go. Czemu znowu mam te dziwne powiadomienia? Halo? Halo, bo ja nie zmieniłam kamery. To się samo tak. Nie wiem. Halo, bo ja chcę kamerę. O, ej, ej, ej! Kuźwa! Ja nic nie... Nie, to mi samo idzie, to mi samo idzie. Halo, czemu to mi samo idzie? Nie, stój! O, czemu to mi samo szło przez chwilę? O, tam jest flaming, to flamingi kojarzę. Z tego. Wiecie co? Zrobimy to sobie w następnym odcinku. See you next time. Baba. <laughs> Baba, papa.